Lifting twarzy jest pojęciem ogólnym polegającym na podniesieniu tych fragmentów, czy tych anatomicznych elementów twarzy, które na skutek grawitacji obniżyły się. W zależności od tego, gdzie występują zmiany i co życzy sobie pacjentka, taki będzie zakres liftingu. A więc lifting może obejmować całą twarz, co będzie się wiązało z korekcją czy ze zmniejszeniem fałdu nosowo-wargowego, z korektą załamania skóry na linii żuchwy, popularnie nazywa się to korektą chomików, może także obejmować fragment szyi. Ale u niektórych pacjentek nie jest konieczne wykonanie tak rozległego zabiegu i wystarczy wykonać na przykład tylko środkową część twarzy albo 1/3 dolną twarzy z szyją. To wszystko zależy od tego, które elementy twarzy najniekorzystniej wpływają w danym momencie na wygląd, a więc co anatomicznie uległo zmianie, obniżeniu.